Ja lubiłem bardzo wielu swoich nauczycieli. Lubiłem oczywiście panią Grajek, naszą pierwszą wychowawczynię, ale chyba najbardziej kochałem historię i w związku z tym panią Sikorską. Pamiętam też choćby panią Olsztyn, która uczyła nas geografii. Pamiętam nauczycielkę fizyki, która oprócz fizyki opowiadała nam o prawdziwej historii Polski. Pamiętam, zawsze mi się wydawało, że nazywa się Miśkurka. Okazało się, że dzisiaj sprawdziłem Miszkurka, dokładnie tak jak panieńskie nazwisko mojej żony, także świat jest mały. Pamiętam większość nauczycieli, ale no, historia i polski to były moje ulubione przedmioty. Nie pamiętam złych nauczycieli. Pamiętam oczywiście, że najsłabszy byłem z matematyki, ale radziłem sobie. No i pamiętam na pewno naszego pana od Z P T, pan Dudek. Bywał okrutny. Pamiętajcie, warto mieć dobre nastawienie, warto rozwijać przyjaźnie, warto szanować swoich nauczycieli, bo potem te momenty wspomina się do końca życia.
Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj Dzień Nauczyciela, Dzień Edukacji Narodowej. W związku z tym Rafał Trzaskowski postanowił nagrać spot. Mógł spotkać się z jakimiś fajnymi nauczycielami, z kimś ze swojej młodości, pogadać z jakimś nauczycielem, ale Rafał Trzaskowski wolał, jak zwykle, nagrać spot o samym sobie, myśląc, że to jest dla Polaków ciekawsze. Swoją drogą coś bardzo dziwnego dzieje się z wizerunkiem pana Rafała Trzaskowskiego, bo były już wąsy, teraz jest jakiś kilkudniowy zarost. Bardzo to wszystko nie służy. Te przegrane wybory przede wszystkim Rafałowi Trzaskowskiemu nie służą. A nauczycielom w Dzień Nauczyciela i w Dzień Edukacji Narodowej, tak jak już mówiliśmy, zapowiadając nasz program, życzę, żeby pani Nowacka dała Państwu spokojnie pracować i żeby ta edukacja naprawdę była narodowa, a nie wynarodowiona, tak jak próbuje ją pani Nowacka urządzić. To jest program Polityka na deser. Telewizja w Polsce, Dorota Łosiewicz.
I Krzysztof Fezet, raz jeszcze dobry wieczór. Poruszający film. Zastanawiam się, czy ci wszyscy nauczyciele, których tak ładnie opisywał pan Rafał Trzaskowski, byli z niego dumni w czasie kampanii wyborczej, zwłaszcza wtedy, kiedy... Bo to oczywiście miał też fantastyczne momenty, Prince Polo, Ogórek i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no wtedy, kiedy ściemniał, kłamał, opowiadał kompletne bzdury, czy, czy wręcz, no, jak to powiedzieć, negował wszystko, co robił i mówił wcześniej, tak na wzór troszkę Donalda, Donalda Tuska. Czy oni byli dumni z niego? Mam nadzieję, że tak. Dowiedzieliśmy się, że pan Rafał Trzaskowski najbardziej lubił polskie historię, a jednocześnie o prawdziwej historii opowiadała pani na fizyce. No to mógł tego nie lubić rzeczywiście, bo ta historia, powiedzmy sobie szczerze, nie chcę sięgać zbyt głęboko do korzeni rodzinnych pana Trzaskowskiego, ale to tam widać jednak pewne rozdarcie, takie można powiedzieć bardzo polskie rozdarcie. Mamusia donosiła, A tatuś grał jazz i mamusia donosiła na tych kolegów tatusia. No to taka, można powiedzieć, polskojęzyczna rodzina, bo jakbym powiedział polska rodzina, to obraziłbym pewnie rodziny wszystkich tych, gdzie jednak nikt nie donosił, prawda? Takich było większość, no powiem, nas była y, większość, ale taki poruszający bardzo y, materiał rzeczywiście. Ja bym tylko jeszcze chciał poznać nauczyciela pływania pana Trzaskowskiego, bo to temu człowiekowi zawdzięczamy wspaniały sukces kampanii prezydenckiej, tej książki, w której pojawia się i rekin, i, i zabójczy węgorz.
No, ja jak słuchałam tego spotu, to zastanawiałam się, czy na końcu nie pojawią się jakieś węgorze i rekiny, ale to już sobie pan Trzaskowski tym razem odpuścił. Ale naprawdę wydaje mi się, że można było coś fajniejszego jednak na Dzień Nauczyciela.
Znaczy można było też złożyć życzenia bardziej tak.
Znaczy, można było złożyć życzenia, można było pogadać z jakimś nauczycielem, a nie znowu o sobie i o sobie i o sobie i o sobie.
No ale przepraszam, ale, no ale jeśli pan Rafał jest najciekawszy,
Matematyka, z matematyką to miałem tak, a z polskim to ja miałem tak, a tu miałem tak. No. Można było pokazać jakąś taką...
na Dzień Policjanta będzie opowiadał też o sobie, że poznał kiedyś policjanta.
No oczywiście. Ale nie są dla ciebie niepokojące te stałe zmiany wizerunku?
Na Dzień Piekarza, że lubi bułki.
Były wąsy przez czas jakiś. Wąsy pan Trzaskowski zgolił.
No, maskuje się. Dorota, nie rozumiesz tego.
Teraz jakiś taki zarost wielodniowy, ale to źle wygląda.
Przepraszam, przeszłaś, przeszłaś jednodniowe szkolenie wojskowe w wojsku?
Nie.
Wojskowe w wojsku, to jeszcze dodam.
Nie.
No właśnie, a pan Rafał przeszedł i teraz to jest ta sztuka kamuflażu.
Nie ma dowodów, było zdjęcie, nie było żadnych nagrań.
Nie chodzi o to, żeby... Bo kamuflaż tak na tym polega przecież. Natomiast no, ja na jego miejscu też bym jakoś specjalnie się nie obnosił z tą twarzą takiego, no troszkę przegrywa, bo wielu jeszcze pamięta.
Ale właśnie teraz wygląda jak przegryw z tą brodą i zarostem. No patrzysz i widzisz, przegrywa.
To, że wygląda, to jest najmniejszy jego problem moim zdaniem.
Bo jest.
No właśnie. No ale też życzenia y, pośpieszył złożyć szanownym y, państwu nauczycielom. Ja też przyłączam się do tych życzeń Doroty, żeby po prostu pani Nowacka, sz, pani Lubnauer, myk. Bo jak nie, to weźmiemy taczki oczywiście. Nawet na, na panią Lubnauer znajdę taczkę, przysięgam. E, to teraz pan Waldemar Żurek z życzeniami dla nauczycieli.
Witam wszystkich nauczycieli. Za moich czasów mówiło się belfer. Pamiętam, jak kończąc technikum padała komuna i chciałem wtedy iść na prawo, na Uniwersytet Jagielloński. I wszyscy pukali się w głowy. Pani polonistka, świetna osoba. Ona jedna we mnie wierzyła i naprawdę dzięki niej i jej pracy dostałem się na tą uczelnię i później zdobyłem mój wymarzony zawód. Wszystkim belfrom w dniu ich święta dużo zdrowia i cierpliwości do swoich uczniów.
Raczej do swojego ministra i do swoich wiceministrów bym życzył tej cierpliwości. No jest taki pewien problem oczywiście. Pozdrawiamy serdecznie panią polonistkę, wszystkie polonistki jak najserdeczniej. Są wszystkich nauczycieli, to jest jasne. Natomiast no, pan Żurek daje świadectwo jednak tego, że on zbyt wiele nie rozumiał z tych lekcji polskiego, bo kiedy mówi, e, pamiętam jak kończąc technikum padała komuna, no to już mówiliśmy o tym na początku programu przy zajawianiu tego odcinka, że to nie komuna kończyła technikum, tylko akurat kończył pan Żurek. Może też jest tak, że jeśli wszyscy ci mówią, Waldek, ty na prawo, ty zostań drwalem lepiej, albo pokoloruj sobie drwala, To trzeba było posłuchać, bo wtedy się wszyscy pukali w czoło i dzisiaj wszyscy się pukają w czoło z wyłączeniem wolnych sądów i Stowarzyszenia Justycja i pana Donalda Tuska, który no, sam się też nie puka w czoło, gdyż zapomniał, że powinien się puknąć.
Ja tych, co pukali się w czoło, doskonale rozumiem, bo ja też bym się puknęła.
No tak.
Natomiast um, skoro pan Żurek zdobył swój wymarzony zawód, czyli jak rozumiem zawód sędziego, to czemu ten zawód porzucił tak w, w takich okolicznościach?
A nie Drwala? Pierwszy był Drwala. A.
Bo teraz już nie wiadomo, czy do tego zawodu będzie mógł wrócić w ogóle.
Może bardziej marzył, no to, może bardziej, no, <laughs> no będzie musiał sięgnąć do K R S-u, jeśli to będzie już wtedy jego K R S, a on jest w tej chwili jednoosobowym K R S, no to może sam siebie jakoś zaakceptuje, chyba że też się puknie w czoło przed lustrem i powie, Waldek, ty na, na sędzie.
No, ale musi, musi, będzie... Ale prezydenta nie pominie. Będzie musiał jeszcze uzyskać nominację od pana prezydenta.
Ale wtedy już prezydentem może będzie Rafał Trzaskowski. I wtedy by...
Ale kiedy wtedy? Za dwa lata, jak się skończy kadencja pana Żurka?
Nie, to wtedy jeszcze nie, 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 jeszcze nie.
Nie.
To tam jak dojrzeje bardziej tak politycznie, stanie na nogi.
Zdecydowanie nie. No ale za dwa lata pan Żurek będzie coś musiał ze swoim życiem zrobić, no, zawodowym.
Jak się ogoli. No tak. No i tak nie, żebym się czepiał, bo rzeczywiście no ten jeden błąd językowy to nie jest dużo, drugi błąd językowy, pan Żurek mówi na tą uczelnię zamiast na tę uczelnię, no ale to się zdarza każdemu. No i w napisach też widać, że żadna polonistka tego nie czytała, bo tam w napisach pojawia się hasło wszystkim belferom.
Znaczy w ogóle nikt tego nie czytał, nie oglądał.
A mówi dobrze. Także tutaj powiedział akurat y, fajnie. No ale czy pan Żurek jest winny temu, jak wygląda dzisiaj w Polsce edukacja? Niestety nie. Winny jest kolega Staszek.
Nie wszystkie szkoły, około dziewięćdziesięciu paru procent na razie uzupełniło te dane i my czekamy na pełne dane, z tym, że
I jak dziewięćdziesiąt parę procent uzupełniło, to jak, jaki odsetek uczniów bierze udział w tych zajęciach?
natomiast tak jak powiedziałam, myślę, że pani minister Nowacka w najbliższym czasie przekaże, natomiast to jest zbliżony procent do tego, co wynikało z trendu dotyczącego wychowania do życia w rodzinie. I teraz czy, to już przekazałam, powiedziałam, że pani minister Nowacka przekaże.
Czyli jak, jaki to był trend?
Natomiast ja chciałam powiedzieć bardzo jasno, że jeżeli zobaczymy e, wybory rodziców, to widać kilka rzeczy. Po pierwsze widać, że to się nie rozkłada równomiernie nawet w tej samej miejscowości, że to bardzo dużo zależało od tego, jak zorganizowała to szkoła. Że są szkoły, w których chodzi sto procent, liceum na przykład lotnicze w Dęblinie ma stoprocentowe, dlatego że tam dyrekcja szkoły uznała, że to jest wiedza, która będzie niezbędna jej e, uczniom. A są szkoły, w których ma zero procent. Dwa, dwa,
I co? I, i dyrekcja szkoły w Dęblinie w środku między lekcjami umieściła ten przedmiot?
nie umiem powiedzieć, jak zorganizowała to liceum w Dęblinie, ale skutecznie.
To już nie pierwszy raz, kiedy pani Lubnauer jest taka nerwowa w mediach.
Tak.
Ostatnio jak była w T V P w likwidacji, strasznie nakrzyczała na dziennikarza, który jej próbował zadać pytanie, tak.
Że może, żeby sam ze sobą porozmawiał. Tak, tak.
A teraz też, no przecież już mówiłam.
To kogo?
Już mówiłam, że to powie pani Nowacka.
Panią Renatkę Grochal, oddaną całym sercem i nie tylko sercem tej władzy.
No. Ciężka sprawa. No widać, że jest zagwozdka jednak yy, i twardy orzech do zgryzienia z tą edukacją <laughs> zdrowotną.
Ciężka sprawa, masz rację. Ciężka jak czort.
I panie mają problem, żeby się z tego jakoś wytłumaczyć. No to obowiązkowe zrobią i...
Tak, natomiast liceum w Dęblinie, pani Lubnauer, no jeśli jest taka rzeczywiście, znaczy jest taka szkoła, ale jeśli rzeczywiście to jest chyba jedyna, bo już któryś raz wymienia tę szkołę pani Lubnauer, na przykład, znaczy używając tego jako przykładu, że no nie wszędzie jest tak strasznie beznadziejnie, jak jest. No ale to jest liceum wojskowe, jedno z dwóch w Polsce liceów wojskowych, gdzie jak wiadomo raczej dyrekcja wydaje rozkazy tym małoletnim adeptom, być może później lotnictwa właśnie wojskowego. Więc raczej tak to się odbyło i nieważne, na której to jest lekcji, no po prostu tak zdecydowała dyrekcja. Być może na przykład jest tak, że to liceum podpada pod Ministerstwo Obrony Narodowej, jak, skoro jest wojskowe, to raczej nie pod M E N, przynajmniej nie w całości.
Ale to przecież pan Włodek Władek uwalił to, żeby to było obowiązkowe.
Pan Włodek Władek może uwalił, a pan Tomczyk może nie uwalił na przykład, no bo głupio tak, żeby nie było żadnej szkoły, gdzie sto procent jednak uczniów chce.
On zaczął. A, pan Tomczyk. No, ja słyszałam wypowiedzi dyrekcji tej szkoły. Oni mówili, że te zdrowotne wszystkie kwestie, które tam są poruszane, są potrzebne ich y, uczniom i oni chcą, żeby brali w tych zajęciach udział. Więc tak, rzeczywiście coś takiego jest. Nie wiem, czy sto procent, ale, ale niewiele jest takich szkół.
Tak. Ale troszkę cwaniactwa z tych czasów, kiedy zardzewiałym sztyletem zamordowała politycznie pana Ryszarda Petru, troszkę tego cwaniactwa zostało pani Lubnauerowej, bo widać, że nie chce mówić o tych wynikach. Ja już powiedziałam, to pani Nowacka, czyli nie chce być jednak twarzą, nie chce, tak, nie chce brać na twarz porażki.
Nie chcę brać na twarz tego, tak. Na klatę też nie.
Chociaż przecież by spokojnie mogła. Natomiast gdyby państwo zastanawiali się, co zawiodło w tym genialnym projekcie, e, tak genialnym, że nawet w Warszawie ponad osiemdziesiąt procent, grubo ponad osiemdziesiąt procent uczniów zrezygnowało z tych wspaniałych zajęć. Co zawiodło? No przecież nie pani Lubnauer, nie pani Nowacka, po prostu komunikacja zawiodła.
Nie potrafiliście przekonać ludzi do tego, że ten przedmiot jest potrzebny.
Jeżeli
Może była potrzebna jakaś kampania informacyjna.
po to była kampania informacyjna, przypomnę, że była, no może pani jeździ samochodem, w związku z tym nie bywa na dworcach, ponieważ była na dworcach kolejowych, była na pocztach, była, e, ona była z tego co wiem w sierpniu, sierpień, wrzesień.
Nie zauważyłam. Kiedy? Kiedy ona się rozpoczęła? No właśnie, no właśnie.
Ja się nie, akurat nie zajmuję komunikacją.
Ale rozpoczęła się zbyt późno, pani ministro.
Były, no zawsze można zrobić więcej i zawsze może być tak, że możemy jeszcze skuteczniej dotrzeć. Natomiast zauważmy jedną rzecz, że też jest rola mediów, też jest rola tych wszystkich, którzy racjonalnie patrzą na to, co jest potrzebne dzieci i młodzieży.
Dzieciom na litość boską i młodzieży. Ja pamiętam, jak pani Kluzik-Rostkowska pisała hańba przez C H, będąc ministrem edukacji. Niedawno, już teraz nie, nie przypomnę sobie, ktoś napisał o chichocie historii z czołowych, prominentnych polityków Platformy Obywatelskiej i oczywiście chichot napisał dwukrotnie przez samo H.
I tak to leci. Ale to jak potrzebne dzieci, potrzebne dzieciom. No pani Staszku, no.
Tak to jest z tymi ministrami edukacji. No przecież pani Nowacka ostatnio mówiła o polskich nazistach i, i, i tak dalej. Tak one są wykształcone. Natomiast zdaje się, że przedmiot edukacja zdrowotna jest dla dzieci tych rodziców, którzy jeżdżą wyłącznie pociągami.
Tak.
No bo jak jeździsz samochodem, no to nie miałeś szansy...
Że nie potrzebuje wtedy edukacji zdrowotnej, podobnie jak pan Szczerba mówił, że jak chodzisz na tenis, jak dziecko chodzi na tenis, to jest zwolnione, bo wiadomo, że rodzice wtedy dbają o zdrowie.
No bo jak jeździsz samochodem, to nie miałeś szansy się dowiedzieć, że była jakaś w ogóle kampania informacyjna. To po pierwsze, a po drugie, no w końcu się dowiedzieliśmy, że media za to odpowiadają. Bo już pani wiedzą, że jest taka klapa, taka katastrofa, że być może w końcu premier Tusk y, będzie chciał zapytać albo wyciągnąć jakieś konsekwencje.
Jak do tego doszło?
<laughs> Nie wiem, jak do tego doszło, nie.
Komunikacja zawiodła. Komunikacja media, komunikacja yy, taka międzyludzka, komunikacja miejska zawiodła, bo z samochodów nie, skoro z samochodu nie widać, to z autobusu też nie widać, z tramwaju też nie widać.
Media to wina. Wszystko robiły te media. Te... <laughs> O też.
W zasadzie nic nie widać.
Wszystko te media liberalne robiły, żeby zachęcić do udziału w tym.
Ale zobacz, we wrześniu przedmiot wchodzi i kampania już jest pod koniec sierpnia, czy w drugiej połowie, jak mniemam, sierpnia, znając te organizatorki.
Ale podręczników za to jeszcze nie ma.
Podręczników nie ma.
Nie ma.
I co zawiodło? No.
Yy, media.
I ko...
Yy, komunikacja.
I komunikacja. Dokładnie. Dokładnie. Fajnie, że to się wyjaśniło.
Może kiedyś będą.
Fajnie, że to się wyjaśniło. Teraz Grzegorz Schetyna wyjaśni, co dalej z pogromcą węgorza.
Czy pana zdaniem pójście na piwo z Mentzenem przez Rafała Trzaskowskiego i Radosława Sikorskiego było błędem, który przypieczętował porażkę wyborczą Trzaskowskiego? Tak na marginesie, czy będąc zaproszonym przez Mentzena na piwo, pan by z tego zaproszenia skorzystał?
To jest kwestia, to rzeczywiście to był, proszę sobie przypomnieć, to były ostatnie dni kampanii i rzeczywiście wydawało się, że ta obecność na początku Radosława Sikorskiego, potem Rafała Trzaskowskiego, wydawała się, że ona jest takim game changerem, że ona może, że ona doprowadzi do, wręcz do zwycięstwa Trzaskowskiego, tak, że będzie, będzie takim boostem i, i będzie momentem, w którym on nabiera jeszcze dodatkowej energii i, i wygrywa wybory. Tak się nie stało. Nie wiem, to, to trudno. Ja bym teraz dzi- dzisiaj nie, nie, nie był w stanie, nie jestem w stanie odpowiedzieć, co by było gdyby. Czy gdyby nie był, nie, nie był, nie przyjąłby tego zaproszenia Rafał Trzaskowski, czy, czy byłoby lepiej?
A pan na piwo pójdzie z Mentzenem, czy nie?
Nie sądzę. Jeżeli, znaczy na razie to jest, to jest kwestia formuły. Dzisiaj nie ma kampanii wyborczej, więc ja piwa nie piję, więc
A co pan pije?
jest mi e, rano kawę z mlekiem, cappuccino, a wieczorem wodę mineralną.
A wieczorem?
To tak jak pan Bobas troszeczkę. Rano kawka, wieczorem woda mineralna. Chociaż pan Bobas może pić wodę sodową, bo takim jest jednak sekretarzem generalnym partii, a pan Schetyna już jest...
Wodę taką. Wodę.
Poświęcenie. Natomiast pan Grzegorz Schetyna jest tylko senatorem. No oczywiście można powiedzieć, że aż senatorem, ale no, jak na te jego możliwości, czy na jego karierę polityczną, no to no, przepraszam, no, nisko pan upadł, panie, panie Grzegorzu. E, I ktoś, kto miał pseudonim Zniszczę cię, w tej chwili musi niszczyć resztki własnego politycznego autorytetu, bo to nie jest człowiek pokroju Szczerby, Szłapki, Jachiry, Wcisło i mógłbym w zasadzie wymieniać większość polityków Koalicji Obywatelskiej, a jest wykorzystywany do takich właśnie sytuacji, kiedy trzeba mocno pogłówkować, jak nie powiedzieć, że Tusk jest po prostu Tuskiem. No jak to zrobić?
Po pierwsze, Schetyna zmienił pseudonim, bo to już jest Grzegorz zniszczył mnie Schetyna, albo Grzegorz zniszczył mnie Tusk Schetyna, tak by było może lepiej.
Tak.
Po drugie, jak Grzegorz Schetyna używa określenia game changer i kampania, to od razu mi się przypomina wywiad Donalda Tuska, <laughs> kiedy ten mówił o panu Murańskim, tak?
O człowieku małpie.
I powoływał się na niego i mam wrażenie, że to był ten moment, kiedy losy tej kampanii odwróciły się, a drugi taki, ten, taki moment to była ta debata, którą, ta ustawka, którą Rafał Trzaskowski zorganizował dla Karola Nawrockiego w Końskich, a tam wszystko się odwróciło, wszystko poszło nie tak, jak sobie Rafał Trzaskowski y, zaplanował, a to piwo to jakiś taki poboczny był wątek, to, to nie wiem, czy to był...
Ale zrozumiałeś, czy to chodzi o to, że nie pije piwa w kampanii, czy że w ogóle, bo mówił, że była, że teraz nie ma kampanii, ja piwa nie piję.
Trochę tak brzmiało jakby, tak, trochę brzmiało tak, jakby pił tylko w kampanii.
Kampanii. A pan Mentzen, no zostawiam, że tak powiem, na boku, gdyż nie on był bohaterem tego materiału tak do końca.
Pije ciągle.
Jego ostatnią działalność polityczną. Może jeszcze dojrzeje kiedyś, przecież no, nie każdy musi mieć długie spodnie w polityce. Eee, I może to właśnie niektórych młodych ludzi do niego przyciąga, że on jest taki jak oni właśnie, tylko oni na plaży, w slipkach już bardziej. Natomiast pan Mentzen, no nie wiem, czy się czegoś nauczył po tym piwie z Sikorskim, bo Sikorski już kilka, no, kilka tygodni temu nazwał i Konfederację, i PiS faszystami. Więc to też oczywiście dużo mówi o Sikorskim, że z faszystą poszedł na, na tak zwanego browara, ale to jak z ruskimi chodził na koniaczki, to przecież to z faszystami na browara też pójdzie.
Wtedy najwyraźniej twierdził, że mu się to opłaca. I no, chciał pomóc, ale też nie wyszło. Też się to odwróciło przeciwko Rafałowi Trzaskowskiemu. No, tak jak ta książka, która miała z niego uczynić bohatera, uczyniła pośmiewisko, bo nikt nie przeczytał tego krytycznym okiem, tylko sami zakochani czytali.
No to przejdziemy, przejdziemy się teraz razem z państwem do warszawskiego ratusza.
Przed publikacją oczywiście.
Bizancjum w ratuszu. Rafał Trzaskowski zatrudnił trzecią dyrektorkę koordynatorkę. Prezydent Rafał Trzaskowski zatrudnił kolejną dyrektorkę koordynatorkę, czyli osobę, która ma taki zakres obowiązków jak wiceprezydent. Pomimo że prawo przewiduje w Warszawie czterech zastępców prezydenta, Trzaskowski ma ich siedmioro, a na uzupełnienie czeka jeszcze wakat po wiceprezydencie Jacku Wiśnickim.
A mówiłem, że będzie startował jeszcze za trzy lata w wyborach prezydenckich? Nie, za trzy, przepraszam, za cztery. Wybory prezydenckie za cztery lata, dobrze mówię.
Cztery i pół.
Cztery i pół nawet. No to zobacz, on się przygotowuje, bo będzie wtedy znowu tournée po Polsce.
No, do, dopiero. Mhm.
Będzie nowa książka, nie śmiej się z tej starej, będzie dalszy ciąg Rafał dwa. Wtedy się naprawdę dowiemy, jak to było z tym węgorzem i na czym on tam się, przepraszam bardzo, wtedy podduszał pana, pana Rafała Trzaskowskiego.
O matko. O matko.
Będzie potrzebował zastępców. Pojedzie tu, dwóch zastępców zostawi.
To, to cały czas potrzebuje, bo to jest człowiek, który nie lubi się przepracowywać, to po pierwsze. Po drugie, nie, nie lubi...
Ty wiesz, jaka to jest ciężka praca wymyślić zastępców?
No na pewno, ale nie lubi za rano przychodzić do pracy, więc ktoś musi, kurde, za niego robić, no. Zwłaszcza, że ostatnio stracił jednego wiceprezydenta po tym, jak się podał do dymisji wiceprezydent Polski dwa tysiące pięćdziesiąt z powodu
Tak. A wcześniej stracił... Tak, no wiem.
tej uchwały prohibicyjnej tak zwanej.
Tak. No a wcześniej stracił, przepraszam, swojego kolegę partyjnego, który był sekretarzem miasta stołecznego Warszawy, bo okazało się, że tamten w łapę brał według prokuratury. No, pan, Karpi, pan Karpiński, zresztą sprawa w dalszym ciągu zdaje się jest w toku. Wcześniej stracił pana Rabieja, który wymyślił sobie, że w pandemii to on po prostu sobie wyjedzie, po prostu, bo tutaj można się zarazić. No. I tak dalej, i tak.
Ale ciągle chyba nie stracił w ratuszu wpływów Kierwińskiego, które chciałby stracić i chciałby się ich, ich pozbyć.
Tak.
A
Niedoczekanie, niedoczekanie. Natomiast czy stracił swoją wiedzę dotyczącą polityki zagranicznej pan Rafał Trzaskowski, tego nie wiemy, ale pragniemy państwu pokazać pewną scenkę, która dużo mówi o tych umiejętnościach pana Rafała. Nie wiem, czy państwo pamiętają, w kampanii prezydenckiej, kiedy opowiadał o tym, jak trzeba rozmawiać z Donaldem Trumpem, to był zachwycony tym, jak to robi Emmanuel Macron, bo Macron złapał Trumpa za kolanko. Pan Rafał też chciał, no ale teraz może już tylko kupę serducha łapać za kolanko, a Macron i Trump przed państwem.
Macronowi krew już tam odpłynęła z tej dłoni biała, taka się zrobiła.
Ale chciał mu łamać tę rękę, czy o co chodziło? Tu jeszcze blokada jakieś.
No.
Wyglądał trochę jak, przepraszam, jakiś prymus, który poszedł raz na zajęcia z, ze sztuki samoobrony. I tak, tu trzeba złapać, tu gdzieś, tu, a ten nic. Trump stoi.
Chodzi o to, podobno z Donaldem Trumpem jest tak, że on osobę, z którą się wita, lubi tak długo przytrzymać i pokazać, kto tutaj jakby jest samcem alfa i kto, kto tu jest osobą dominującą.
Mhm, mhm.
I on w ten sposób swojego rozmówcę sprawdza tym uściskiem dłoni. Zresztą prezydent Nawrocki z tej próby wyszedł akurat obronną ręką, ponieważ on ma rękę taką, że a tu Tro, troszeczkę, no pan Mikron się wił troszeczkę, jakby tak wyglądało, że cierpi.
Troszkę większy od pana Mikrona. Mhm. Matko jedyna, no udusi, no jak ten węgorz, jak ten węgorz z Rafałem Trzaskowskim.
Wyobraź sobie, po prostu dlatego właśnie liczę na to, że pan Rafał kiedyś zostanie prezydentem. Oczywiście po dwóch kadencjach teraz Karola Nawrockiego. Może przyjdzie na to y, moment y, i wtedy będzie właśnie opisywał, jak to Trump go złapał tak po prostu i, i prawie udusił. A on się jednak wysmyknął, gdyż miał doświadczenia z węgorzem wcześniejsze.
Ale pan Trzaskowski miał jakąś styczność z Trumpem w ogóle?
Nie.
O.
Niestety nie. Ale miał z Joe Bidenem. Miał fotkę robioną.
Ale to trwało trzydzieści sekund. Albo mniej nawet.
Jeśli kogoś prezydentura trwa dwie godziny, to nie ma czasu dłużej rozmawiać z prezydentem Stanów Zjednoczonych niż trzydzieści sekund. Za sekundę zresztą, albo za kilka sekund. Wracamy do państwa.